Kochani, rozpoczynamy dzisiaj drugą połowę Adwentu. To jest trzynasty dzień z dwudziestu czterech, jakie mamy w tym roku na Adwent. I słyszymy takie słowa. Przyszedł Syn Człowieczy, je i pije, a oni mówią, oto żarłok i pijak, przyjaciel celników i grzeszników. Te słowa oskarżenia wobec Jezusa dla mnie są radosną nowiną, bo mówią, że Jezus jest moim przyjacielem. Nie tylko wtedy, kiedy jestem wierna, kiedy czynię dobro, ale właśnie wtedy, kiedy jestem takim celnikiem i grzesznikiem. Celnikiem, bo współpracuję z wrogiem mojego zbawienia. Zawsze wtedy, kiedy popełniam jakikolwiek grzech. Celnikiem, który oszukuje, okrada innych z czasu, z szacunku, z miłości. Grzesznikiem, który wpada ciągle w te same grzechy. Tak, jestem takim grzesznikiem. I to daje mi niejako pierwszeństwo do przyjaźni z Jezusem. Bo On wie, że jeśli On mnie odrzuci, to będę zgubiona. I nie chodzi o to, że Jezus nie jest przyjacielem dla tych, którzy są Mu wierni, dla świętych. Jest. Ale to jest tak jak z postawą matki, która ma gromadkę dzieci. Najwięcej czułości, najwięcej obecności będzie poświęcać dla tego dziecka, które jest najsłabsze, które najbardziej tego potrzebuje. Ono ma niejako pierwszeństwo do jej bliskości, do jej czułości, obecności. A więc te słowa są radosną nowiną dla każdego, kto wie, że jest grzesznikiem. Jezus nie wypiera się przyjaźni wobec grzesznika. I nawet jeśli wszyscy już cię przekreślili, jeśli wszyscy spisali cię na straty, to Jezus nie. Jezus nadal jest twoim przyjacielem.